No, jestem teraz na cmentarzu ewangelicko-augsburskim. Tutaj mój kolega jest pochowany. Był narodowcem, pisał artykuły słynne różne dla stron i podpisał, podpalił centrum dla uchodźców ukraińskich. On spalił ten, jak to się nazywa, śmietnik w tym centrum. Był dym, straż pożarna przyjechała. Wacław Dzięcioł, była słynna sytuacja. No, umarł jakoś 3 lata temu i teraz go odwiedzamy. Odwiedzamy chłopaka. Nie wiemy, jak zmarł, ale nasz przyjaciel dobry był. No, tu w Warszawie to wszystko się tak? Wieczny odpoczynek racz nas, Panie. Światłość wiekuista niechaj mu świeci, niechaj odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.